Hej. Dzisiaj wrzucam stary fragment swojego występu. No bo on nie miał okazji się przebić. To jest mój taki mały powrót, bo biorę się za prowadzenie tego kanału. Także jeżeli już widziałeś ten kawałek, no to proszę potraktuj to jako przypomnienie. A jeżeli nie, no to miłego oglądania.
Dajcie brawa, kto z Państwa pił amareny kiedykolwiek. Co się dzieje? <laughs>
Przed wami najbardziej uśmiechnięty, mój serdeczny kolega. Przed wami wielkie brawa, Roman Kostelecki! Woo!
Dobry wieczór. Dobry wieczór. Ja nazywam się Roman Kostelecki i ja pochodzę z bardzo, bardzo wschodniej Polski. Tak, z Ukrainy. Część z was tutaj już poznałem, tak? Sprawdzałem bilety. Część poznałem, jak rozstawiałem krzesełka. Zgadnijcie, kto po wszystkich będzie sprzątał. Ja przyjechałem do Polski bardzo dawno temu. Bardzo dawno temu. Ja przyjechałem do Polski, kiedy jeszcze na Żabkach była narysowana żabka. Kiedy jeszcze przy kioskach ruch był ruch. Bardzo dawno temu, naprawdę. I mi się bardzo podoba w Polsce. Bardzo mi się podoba w Polsce. Wszystko się rozbudowuje. Wszędzie drzewki sadzają. Wszędzie są ścieżki rowerowe. U mnie w dzieciństwie nie było ścieżek rowerowych. U mnie były ścieżki. Takie białe. Po nich też się zapierdala. Ja naprawdę, to nie żart, ja naprawdę nauczyłem się jeździć na rowerze w Polsce. Jak tu przyjechałem i usłyszałem o Veturilo, to nie mogłem uwierzyć. Że co? Że 20 minut za darmo? 40 minut za złotówkę? A za godzinę co? Nie wiem, zawsze po 20 minutach oddaję. Bardzo mi się wszystko podoba w Polsce, naprawdę. W ogóle Polska dla mnie to jest takim przykładem rozwoju, w rozwoju technologicznym, we wszystkim. Naprawdę. Serio. Proszę się nie uśmiechać. Naprawdę. Czy byliście Państwo w Żabce Nano? Przecież to jakiś rozpierdol. Naprawdę, do Żabki Nano można przyjść, wziąć co chcesz, wyjść i nie zapłacić. Mówiłem ten żart w Łodzi, mówił każda Żabka Nano.
Nieśmieszne. Ja naprawdę podziwiam te żabki nano. Bo nie wiem, czy widzieliście, ale w Warszawie jest dwie żabki nano, w których robot w 30 sekund robi ci hot doga. Robot w 30 sekund. Robot. Nie Ukrainiec. Kurwa. Ja przyjechałem, było inaczej. Także kurwa, rozwój zajebisty. Wszystko mi się podoba w Polsce. Oprócz parę rzeczy oczywiście. Alkohol drogi. Alkohol drogi. Ja byłem ostatnio w Biedronce i widziałem tam whisky za 300 zł. Whisky za 300 zł. W Biedronce. Kto przyjdzie do Biedronki po whisky za 300 zł? Kto kupi whisky za 300 zł w Biedronce, kiedy obok widnieje Amarena? Dajcie brawa, kto z Państwa pił Amarenę kiedykolwiek. Co się dzieje? <laughs> Ja mówiłem ten żart wcześniej, ale takich braw? Kurwa. Cieszę się, że nikt na stojąco nie klaszcze, bo to by już było... <laughs> Ja myślałem, że osoby, które kojarzą smak Amareny, raczej nie przychodzą na stand-up. Raczej nie przychodzą słuchać żartów, bo ich życie to żart. Także ja piłem <laughs> Amarenę, żeby nie było, piłem oczywiście. Pamiętam, jak pierwszy raz przyjechałem do Polski, pierwszy raz poszedłem do Biedronki i zobaczyłem w sklepie ją, tą piękną, kuszącą, przekonującą cenę. 3,99. Kurde. I się skusiłem, bo ja przed przyjazdem do Polski nieraz słyszałem, że w Europie, na Węgrach, we Włoszech spokojnie kupimy dobre wino za 1 euro. No to chuj, no biorę, no Polska to Europa przecież. Mam trochę tej styczności z alkoholem. Ja w ogóle zachorowałem ostatnio i mi się przypomniało, jak mi w dzieciństwie rodzice robili taki napój, takie gorące mleczko z masełkiem, z miodkiem, z czosnkiem. Mama tam jeszcze wódeczki trochę dawała. Kojarzycie Państwo? Taka radziecka pina colada. Ja po prostu byłem bardzo niegrzecznym dzieckiem, ale wyłącznie jak byłem chory i trzeźwy. I teraz z perspektywy czasu mogę wywnioskować, że mój tata też był niegrzeczny. Też pił ten napój, tylko że bez masełka, miodku, mleczka. Ale to akurat jest popularny problem na postradzieckiej przestrzeni, że jedna osoba z rodziny ma nietolerancję laktozy. To ja to rozumiem.
Słuchajcie, wiemy, tak? Wiemy, co się dzieje w Ukrainie, straszne rzeczy. Chciałem powiedzieć, że Polacy jako sąsiedzi spisali się na 5 z plusem. Naprawdę, bez żartów. Na 5 z plusem spisali się. Ja kogo teraz nie spytam ze swoich ziomków w Ukrainie, oni mówią, że Polacy, mua, że Polska zajebista. Wszyscy przyjdziemy. W odwiedziny, kurwa! W odwiedziny już po wszystkim. Ja w ogóle uważam, że to jest normalne, że w Polsce jest tyle Ukraińców. Oczywiście pomijając wojnę, bo to jest wszystko przykre i smutne, ale tak już się stworzyło historycznie, że po lepsze życie Ukraińcy przyjeżdżali do Polski. Polacy przyjeżdżali do Niemiec. Niemcy przyjeżdżali do Argentyny. To jest układ znany od 1945 roku. Ja staram się pomagać. Na przykład często zamawiam Ubera. Spokojnie, to nie jest koniec. Zamawiam Ubera i przyjeżdża pan z Ukrainy. Ja zaczynam z nim taką klasyczną, normalną rozmowę, tylko że po polsku. I się pytam, a skąd pan jest? Pan mówi, z Ukrainy. Wow. Ja osobiście bardzo lubię Ukraińców. Bardzo się cieszę, że przyjeżdżają do Polski, są bardzo pracowici. W ogóle poznałem dużo fajnych Ukraińców, na przykład wujek. I bardzo miła ta rozmowa się toczy. Bardzo miło ta rozmowa się toczy. Ja oczywiście mówię do pana, że świetnie pan mówi po polsku. Na co mi pan odpowiada, dziękuję. Jest miło, przyjemnie. I wiecie, no przejazd się kończy oczywiście, ja tam wysiadam, wracam do domu, pan też pewnie wraca po zmianie do żony lub dziewczyny. I pierwsze, co on powie swojej kobiecie, jak wróci, kurwa, jechałem dzisiaj z tak zajebistym Polakiem. Akcent miał, prawda, dziwny. A to wiadomo, pewnie z Białegostoku. Ja mam dziewczynę, Polkę. W ogóle ostatnio stwierdziłem, że zamieszkamy razem, bo bardzo fajnie nasz związek się rozwija. Bardzo ją kocham. I mi w Warszawie samemu nie wynajmują. W ogóle zauważyłem, że w Warszawie jest taki problem, że ciężko wynająć mieszkania, szczególnie takim osobom jak ja, z podkarpackim akcentem. Ja stwierdziłem, że dobrze, oddaję ci to, kochana, że będziesz się tym zajmować, będziesz dzwonić, sam ogarniać. I ona szybciutko fajne mieszkanie znalazła, idziemy oglądać. Ja tak zakminiłem, kurde, no to ja chyba nie będę się odzywał w trakcie. Albo nie, no to byłoby dziwne, nie? No to ja będę mówić tylko te słowa po polsku, które znam najlepiej, bez akcentu.
I wyglądałem trochę w tym mieszkaniu jak debil, bo ja chodziłem po tym mieszkaniu. Oho! Lodówka! Uuu! Balkon! O! Dywan! Przypadkiem pokazałem na sofę. No to kurwa, no bariera językowa. No i prawie właściciel mieszkania się nie skapnął. Prawie się nie skapnął. Tylko że kaucję w hrywnach przeniosłem i było po wszystkim. Ja cieszę się, że zamieszkaliśmy razem, bo to fajnie, wiecie, tak dzisiaj tam wrócę po występie, wieczorem, późno wieczorem. Ja wiem, że ktoś na mnie czeka w domu, że ja tam, wiecie, otworzę drzwi wejściowe, potem rozbiorę się, pójdę do sypialni, otworzę drzwi do sypialni i zobaczę, że moja kochana, moja najlepsza, moja myszka się rozjebała na łóżku jak Rosja na mapie. A tak być nie może. Tak być nie może.